Co by nie było dużym zaskoczeniem, było dla chyba wszystkich odejście pani syna z Polsatu. Odbiło się to szerokim echem w mediach. Czy Maciek panią poinformował o tym wcześniej? Pani była już tego świadoma?
Proszę rozmawiać z Maćkiem. Maciek jest dorosły. To jest dorosły mężczyzna po 40, który naprawdę jest osobnym bytem i ja nie zdradzam takich tajemnic rodzinnych. <laughs>
Ale rozumiem, że pani Maćkowi dalej kibicuje.
Ja absolutnie Maćkowi kibicuję cały czas. Ja uważam, że jest bardzo zdolnym, bardzo dobrym dziennikarzem. Jestem z niego bardzo dumna. I jakąkolwiek decyzję podejmie, ja mu będę zawsze towarzyszyć w tej decyzji i będę mu kibicować, bo jest naprawdę, zasługuje na to. I mam nadzieję, że wszystko, co sobie wymarzył, wymyślił, się uda.
A co by pani powiedziała na duet z Maćkiem w pytaniu na śniadanie?
Ja nic nie mogę powiedzieć i myślę, że Maciek powinien iść swoją drogą, żeby mu tej mamy nie wypominali, bo to nie jest łatwe. To zresztą to samo powie panu Robert Stockinger, któremu cały czas tego tatę wyciągają, a to jest naprawdę też fajny, zdolny, utalentowany chłopak, który pracuje na własne konto, a ciągle tych rodziców wyciągają tym dzieciakom, mimo że naprawdę zapracowali oni już na to, żeby być sobą.
No to tak często właśnie działa, że jak to nazwisko już jest, to potem mówią, a bo tu mama załatwiła, a bo tata załatwił. I ten nepotyzm się potem tak przewija, przewija, a to dziecko no nie ma łatwo wcale.
Nie ma łatwo i ja myślę, że ma trudniej, dlatego że ja pochodzę z rodziny, w której nie było nikogo w tym zawodzie. Mój tata był naukowcem, moja mama konserwatorem zabytków, czyli w ogóle jak im powiedziałam, że chcę być dziennikarzem, to byli w szoku, bo to w ogóle jakiś dziwny zawód, nie znali nikogo, nie było żadnych znajomych, przyjaciół. I myślę, że troszkę tak jest, że człowiek, myśmy zapisywali pustą, czystą kartę, a te nasze dzieciaki, jak idą tą samą drogą, to potem już mają trochę pod górkę. No mają te już trochę zapisane te karty, muszą to wszystko wymazać i zacząć pisać swoją historię od nowa. Ale ja uważam, że mój syn zapisał już tę historię, naprawdę zapracował na to, gdzie jest, co osiągnął i w jakim jest miejscu.